Za moimi plecami odbywa się druga edycja turnieju Kędzierzyn-Koźle Cup. Jest to turniej przeznaczony dla zawodników z roczników dwa tysiące trzy, dwa tysiące cztery, dwa tysiące pięć i sześć. Każdy turniej odbywa się osobno. Jest to cykl czterech turniejów. Turnieje są pod patronatem prezydent miasta pani Sabiny Nowosielskiej. Jeżeli chodzi tutaj turniej dwa tysiące trzeci rocznik, jest to swoiste, można powiedzieć, mistrzostwa województwa. Są wszystkie najlepsze kluby z naszego województwa oraz jest kilka klubów z województwa śląskiego. Jeżeli chodzi o turniej rocznika dwa tysiące cztery, pięć i sześć, również na naszych turniejach przeważają kluby z województwa opolskiego i śląskiego. W roczniku dwa tysiące czwartym, który odbędzie się jutro, odbędzie się również selekcja do kadry województwa. Będzie trener koordynator. Kadra województwa rocznika dwa tysiące cztery powstaje niebawem. Jutro, jutro będą wybierani zawodnicy na, na pierwsze, na pierwsze konsultacje. Tak jak tutaj widać, poziom jest bardzo wysoki. Są tutaj między innymi reprezentanci Polski z Football Academy, jest też, jest, są też reprezentanci Polski jak Paweł Kruszelnicki z Rodła Opole. Jest to, jest to najwyższa, najwyższa, można powiedzieć, półka, jeżeli chodzi o, o poziom. Jest to, jest to, jak mówię, naj, swoiste mistrzostwa województwa. Jest to największy turniej, bezwzględnie największy turniej w województwie opolskim, w którym bierze udział blisko czterystu zawodników. Jeżeli chodzi o poziom, to też sami trenerzy tutaj doceniają, mówią, że, że, że naprawdę jest to jest na, na co popatrzeć.
Zakończyliśmy drugi turniej Kędzierzyn-Koźle Cup dwa tysiące szesnaście. Rozegrywaliśmy w sumie przez dwa dni siedemdziesiąt cztery mecze, w których padło blisko czterysta bramek. W kategorii rocznik dwa tysiące trzy zwyciężyła Unia Racibórz, w roczniku dwa tysiące cztery G K S Katowice, dwa tysiące pięć zwyciężyła drużyna Mosiru Jastrzębie Zdrój i przed chwilą zakończyliśmy turniej rocznik dwa tysiące sześć, w którym pierwsze miejsce zajęła drużyna M K S-u Wałczyn. Trzeba też wspomnieć o drużynie z Kędzierzyna-Koźla, która odnos-, odnosiła w każdym z turniejów duże sukcesy. W roczniku dwa tysiące trzy zajęliśmy czwarte miejsce, rocznik dwa tysiące cztery zajął piąte, rocznik dwa tysiące pięć trzecie miejsce, no i teraz dwa tysiące sześć przed chwilą na miejscu, uplasował się na miejscu szóstym. Pojedyncze nasze takie sukcesy, wygrana w roczniku dwa tysiące pięć z G K S-em Katowice między innymi. Byliśmy lepsi od takich słynnych szkółek jak Stadion Śląski Chorzów, Odra Opole, Unia Racibórz. Nasi chłopcy z Kędzierzyna naprawdę dzielnie walczyli, stawiali czoła i strzelali naprawdę bardzo dużo pięknych bramek. Przygotowujemy się już do trzeciej edycji, tak jak tutaj było na tym turnieju trzydzieści sześć drużyn, praktycznie wszystkie już wyraziły chęć przyjazdu w przyszłym roku. W przyszłym roku będzie też turniej rocznika dwa tysiące siedem. Będziemy rywalizować również tutaj na hali Azoty, na dużych bramkach, co również podobało się wielu klubom. Jest bardzo mało turniejów, gdzie, gdzie gramy na bramkach pięć na dwa. Nasz, nasza trzecia edycja będzie zwiększona również też o młodsze roczniki, które już w marcu w tym roku na hali Śródmieściu rozegramy turnieje w rocznikach dwa tysiące osiem i dziewięć. Serdecznie zapraszam na trzecią edycję Kędzierzyn-Koźle Cup. E, warto też wspomnieć o publiczności. Na, na, przez dwa dni na naszych turniejach było blisko, blisko tysiąc osób. Turnieje, turnieje były też, trzeba o tym wspomnieć, przede wszystkim pod patronatem prezydent miasta pani Sabiny Nowosielskiej, za co serdecznie dziękujemy i w przyszłym roku również będziemy starać się o patronat.